Jak najlepiej usunąć stare artykuły z bloga, żeby nie zaszkodzić S E O? Na samym początku sprawdź, czy w ogóle ten dany artykuł generuje ruch. Nawet minimalny ruch może tutaj być kluczowy. W takim wypadku warto zrewitalizować ten dany artykuł, żeby mógł dalej pracować na rzecz naszej witryny. Jeżeli ten dany artykuł nie generuje żadnego ruchu, nie jest widoczny na żadną frazę kluczową, wtedy zalecam wdrożenie przekierowania trzysta jeden na podstronę, która jest ściśle związana z tym danym artykułem lub po prostu na inny artykuł, który jest powiązany tematycznie. No możesz zostawić też czterysta cztery, Google jakoś się nie obrazi, ale pamiętaj, żeby zaprojektować globalnie podstronę czterysta cztery, w której będzie ciekawa treść i też link, dzięki któremu użytkownik będzie mógł przeskoczyć do innej podstrony na Twojej stronie internetowej żeby, i żeby po prostu mógł zostać na Twojej witrynie. Mam nadzieję, że rozwiałem wszelkie wątpliwości. Takie pytanie pojawiło się na naszej grupie S E O Samodzielni na Facebooku, do której serdecznie Cię zachęcam, żebyś dołączył.